Bardzo ładne Vice City. Soul Calibur dla mnie najlepsza bijatyka, jaka w ogóle jest.
Oczywiście.
Uważam, że tak.
Obcinamy końcówkę. Za to takie mówienie obcinamy końcówkę.
<laughs> Oryginalne Diablo, moi drodzy, na PlayStation 1. To jest drogi temat i rzadki temat. Dzień dobry, jest niedziela, Dzień Boży, a my udajemy się na poznańską giełdę, gdzie będziemy poszukiwać różnych skarbów retro. Zobaczymy, co uda nam się znaleźć, więc ładujmy się i jedziemy. Dobra, jesteśmy generalnie na miejscu. Jesteśmy tu już z chłopakami, którzy są ze strefy retro. Przepraszam was, w ogóle muszę chyba przetrzeć tak swoją drogą. Żyjecie? Jest ok wszystko? Okej, może tak. Jesteśmy właśnie na terenie galerii M1 w Poznaniu. Ktoś, kto jest z Poznania, raczej powinien kojarzyć. I jest całkiem sporo ludzi, naprawdę bardzo dużo ludzi. Jestem aż zdziwiony. To jest pierwszy raz, kiedy jestem właśnie na takiej giełdzie. Mam nadzieję, że uda coś się znaleźć. Więc elegancko.
Już nie było, nie?
Co ty gadasz? What the fuck?
Ale to był taki
Tam można kupić, jakby to powiedzieć, podpórki na twoje stopy podczas jeżdżenia rowerem. <laughs> Co tam bierzesz? Co to jest?
To jest rybka.
To jest yerba? Aha, Yerba Mate.
No, bardzo dobre to jest.
I to który najlepszy smak jest?
Znaczy dla mnie są te dwa, nie? Bananowy i tutaj jest konopia.
Weź sobie bananowy.
Wiesz co, powiem ci, namówiłeś mnie w takim razie.
Bananowy jest dobry.
Dobra.
Czy butelki
To jest 6 zł, nie? Czy ile?
Tak, 6 zł.
No, dobra.
to mamy taniej niż wszędzie indziej, bo na przykład jak w dużym Benie się kupuje, to tam kosztuje chyba 9 zł.
Minus 6 easy. Zobacz, konsolki.
Tu masz PS2, tam masz PS1.
Mhm.
Podobnie.
No, to też będę musiał pamiętać. Kurde, na i to już się fajnie bawiłem. Kiedyś miałem tą kamerkę.
Ja mam, ostatnio kupiłem, nawet streamowałem trochę.
To jest zajebista sprawa, stary.
No, ej, to jest.
Machasz tam, kurde. Army Man, Real Time Strategy.
Ta by miała być 200 zł.
Co ty gadasz, kurde?
No i po angielsku, proszę bardzo.
180.
Ale fajnie, ładnie.
Video, no.
3DO. No.
Każdy krab wyczuwa.
Mówisz? Ja bardzo lubiłem Army Many, wiesz, Air Ataki na przykład i tak dalej.
Ja wiem, no.
To jest, stary, to jest taki krab, że za dzieciaka, stary, najlepsza gra ever, nie? <laughs> Pro Street to jest, kurde, jeden z
Sraczka.
Najdroższa jest, ale to jest przez przypadek zaklejona.
największych zawodów mojego życia, kurde, jak dostałem tą grę i się okazało, że nie jest tak fajna jak Underground.
Tylko pamiętaj, że tu będzie dużo ten, Niemców, nie?
Znaczy autko całe?
Tak, ja tu widzę, tu ja, das ist nicht gut.
Ale sprzedałem bez tej góry nawet. Od znaczenia od modelu.
No co to 180 chyba.
Ja.
No tak jest.
No. <laughs> Atari Anniversary, patrz, to jest prawdziwe retro. Nie dość, że PlayStation, to jeszcze, kurde, to jeszcze Atari.
Tydzień czasu daję.
To jest Gran Turismo oryginalne. Gran Turismo.
W jakim stanie agonalnym.
Szkoda.
Pudełko niestety.
Soul Reaver na PS2.
Był? Co ty gadasz?
Raziel Sint auf Reiche.
Nie ja.
Ja.
<laughs> Jezu, Yu-Gi-Oh! O Jezu, jak ja pamiętam, jak się kurde grało. I to też zobacz. Ja, Fantastisch Tempo.
No ja jakoś Yu-Gi-Oh! Nigdy, szczerze powiedziawszy, nie przepadałem.
Ja to za dzieciaka bardziej, nie? Ogarniałem. Co jest Wii?
Że...
Tu z boku są tego.
No to jest właśnie ten pierwszy, to jest ten pierwszy Wii, co masz, ten pierwszy model, gdzie możesz sobie właśnie GameCube'a.
Na GameCube'a, nie? Ciekawe.
Ja mam takiego.
Ciekawa sprawa. Ty popatrz, kurde, oryginalny ten PlayStation 2.
Domo, nie?
W tym srebrny, bardzo ładny, bardzo fajny.
O.
Kurde, ale srebrny jest kurde giga kozak, jak jest nieporysowane i takie ładne. Stary.
No, ale mi się w ogóle, Slim jest, wiesz, malutki i fajny, ale mi się podoba fatka.
Mi bardzo ładne. Mi też fatka. Ja mam właśnie fatki, mam jedną fatkę, tylko że czarną. W bardzo fajnym, ładnym stanie, nie?
Muszę sobie kupić właśnie fatkę, bo...
Ale jeszcze slimki muszę, znaczy slima i tego jeszcze srebrnego muszę kupić zdecydowanie. Za jakieś tanie pieniążki gdzieś.
Mi się marzy różowa, nie?
A były takie, była edycja, ale to tylko chyba slimy miały, nie? O ile dobrze kojarzę.
Tak, no.
Civilization 2. No jedynie ten Army Man w zasadzie, co mnie tak tego, ale to najwyżej tak sobie gdzieś tam można wrócić.
Dobra. No i w sumie, no, spoko, spoko, najwyżej się kupi, nie?
Chociaż nie wiem, czy 70 zł to kurde dobra cena. Zaraz zobaczę nawet.
Sprawdzę, nie? Ja zawsze sprawdzam, to nie ma co, wiesz.
Wiesz co, trzeba sprawdzić. No, zdecydowanie.
Menem na PS2.
40 zł tu widzę, że można wyrwać na Allegrosa.
No tylko spójrz, czy Anglik i wiesz, czy jakiś tam ten, bo to...
Stan płyty 5x6, gra sprawna 100%, stan pudełka i okładki, widać foto, Anglik.
Anglik.
A za 4 dyszki, kurde.
No widzisz.
Może trzeba przyjść, powiedzieć, panie, 4 dychy. <laughs> I biorę.
<laughs> No, zawsze możesz spróbować. To jest najlepsze stanowisko, nie?
Jest coś.
A, najlepsze, prawda.
O.
Dzień dobry, przepraszam. Panowie legalnie stoją?
Dzień dobry, cześć, witam. Cześć.
Przyprowadziłem nowego tego
<laughs> No, nowego tego.
Nowego youtubera?
członka retro rodziny.
Mówiłeś, że jestem jedyny. <laughs>
On wszystkim tak mówi.
<laughs> Wiem, widziałem, ała, o Boże.
No, śmiało sobie można sprawdzać.
Revenge, super, dzięki.
Jeszcze po polsku. Jezu święty, Matko Boska.
Revenge, o.
Nie poluje, ten jest genialny.
Hej. O jest, Bugs Life. Tylko to jest NTSC.
To jest NTSC.
Kurde, właśnie. Wczoraj mieliśmy rozmowę właśnie z Lubię Stare Gry z Łukaszem.
Tak.
Kurde, ale to byłoby dobre.
75, panie Kej.
Cały zestaw tutaj jest, tak? Ile za takiego padzika, tego oryginalnego?
Za samego padzika?
Za samego, bo to rozumiem jakiś bundle był, tak?
No jest jako tak. No jakby miał rozdzielać zestaw 120.
Dobra, zobaczymy, co z tym możemy zrobić.
Dobra, spoko. Który to jest w ogóle?
Na razie ten. Ja myślę 35 byłoby dobre.
No oczywiście.
Nigdy nie rzucaj sam ceny najpierw. Tylko poczekaj, aż oni ci powiedzą.
Mówisz?
Wtedy ty możesz z tego wjechać.
A, widzisz, to.
No.
Czyli tak zwane, co możemy zrobić? I panie ProNoob, proszę mi powiedzieć w takim razie, jakby co było twoim największym strzałem na takiej giełdzie tutaj, powiedzmy, jak kupiłeś?
Dzień dobry. Co było największym strzałem?
No, że najwięcej zarobiłeś, stary, znaczy wiesz,
No, ja tutaj ogólnie dosyć często przychodzę, ale chyba amerykańska wersja Spidermana, właśnie Amazing Spider-Man.
Spoderman.
I to na PlayStation jakieś czy?
No, nie, na Sega CD.
O kurde, Sega CD.
Mega, mega rzadki tytuł, no i dosyć drogi ogólnie, więc... A udało mi się go za w sumie małe pieniądze, co de facto nie ma nawet konsoli, która to uruchomiła, ale grę mam, więc...
Elegancko. Aha. <laughs> Tak, ale elegancko.
Tak.
Stary, wiesz co powinniśmy zrobić? Tak jak w Super Expressie są te... W Super Expressie jest tak zwane komentary. Dzień dobry, <laughs> znajdujemy się ten...
Znajdujemy się właśnie na giełdzie poznańskiej.
I zapytamy się tutaj giełdowiczów, jak podoba im się to, co wprowadziła partia rządząca.
To już w sumie byliśmy.
<laughs>
Kocham PiS i nikt mi tego nie zabierze. Ja kocham PiS.
My wszyscy musimy bronić tego rządu.
Udało mi się wyrwać jedną kopię gierki, to już na razie nie będę ściągał, po prostu wiecie. Nie będę ściągał.
Na końcu się zrobi podsumowanie.
No, na końcu podsumowanie zrobię.
O, gry na PC-ta.
Na PC. Co to jest? To jest na PC? <gasps> Patrzcie, tam jest diabelko. Nie, to dupca.
Ja mam tą wersję, ale bez innej płyty.
Stówka, tak?
Platynowa kolekcja. Diabolo Pomidoro. CDK pewnie zużyty.
Słucham?
Płyty niestety latają.
Dobrze, dobrze, spokojnie.
Taka jest.
Cywilizacja piąteczka, bardzo dobra.
Piątka razy dwa, chyba z jakimś dodatkiem. O, to jest jakiś.
To jest bogowie, ten Titan Questik.
To jest
Czwórka. Całkiem ciekawe, ten Diablo, kurczę, ale Diablo tak za stóweczkę, kurde, trochę przydezelowane bym powiedział.
Wiem,
Co to jest?
Bractwo gramierzy.
<laughs> Bractwo Grymierza.
Gremierzy, grabieży.
<laughs>
Przyszli mnie ograbić.
Jest. Cześć, cześć, dobry.
Ale dzisiaj masz tutaj... Słuchaj, chciałem bardzo podziękować w ogóle, bo widzisz, zasięg mi
tak?
Jakie tu gierki są.
robisz. Ja jestem nieinternetowy. Przychodzą do mnie ludzie z Olsztyna w Warszawie.
To proszę się tu przywitać, może zareklamować chce się pan teraz jakoś.
Wyobraźcie sobie. Ja się nie reklamuję, ja to robię hobbystycznie, także...
<laughs> Elegancko, ale to pieniądz nie śmierdzi, nie? Co my tu mamy? Soul Blade'ik, moi drodzy. O kurde, komplet stan 5 i 3. Jakie giereczki, dobra. Soul Blade'ik, angielska wersja. O, Roll Cage'ik, ostatnio kupiłem Roll Cage'a. Za chyba, moi drodzy, bodajże trochę mniej, tak mi się wydaje.
Dzięki wielkie, było miło, się zrobiło, mówię.
Harvest Moonik, o kurde.
No.
Gra angielskie wydanie, to jest gra angielski, ale wydanie niemieckie. No właśnie. Harvest Moon, bardzo fajna giereczka. Driver, też całkiem ciekawe.
Nie, ja też przyjdę.
Spyro teoretycznie to są, zobaczcie.
Druga sprawa jest taka, że nie mam książeczki, nie?
A.
New Beginning.
Musi...
Kurde, nigdy nie miałem tego Spyro. Niby takie, kurcze.
Te Spyro od Sierry to tak...
No, powiem tutaj na dwójce właśnie to jest problem, nie?
Nie były to złe gry, ale...
Właśnie
Powiem szczerze, mi najbardziej na dwójce się właśnie podobał jeszcze ten od Universala, Enter the Dragonfly, zdaje się?
ten jeszcze był ok. Enter the Dragonfly, dokładnie tak.
I on był jeszcze taki, miał ten feeling jedynkowych, nie? Taki dobry klimat jedynek.
No, no, no. Bardzo ładne Vice City.
Bo to jest czwóreczka też, nie?
Musiałem, kurde, posprawdzać takiego Vice City. Czat.
Jest mapka, jest komplecik ładnie.
Bierzemy GTA. Jest wszystko.
Wszystko jest.
Właśnie San Andreas mam, ale kurczę nie premierówkę. A to widzę premierowe to jest.
Też jest mapka. No, troszkę
Też jest
Trójka Vice City
gorszy stan niż ta Vice City, ale też ładny.
Liberty. No właśnie. Tam masz Liberty City Stories. Liberty City Stories nigdy nie grałem, nawet nie wiem co to dokładnie jest.
To jest konwersja z PSP.
No właśnie, to była ta PSP, tak mi się wydawało, nie? Że to jest akurat to na PSPK.
No jak będzie tylko tak.
Ciekawe. Soul Blade, kurde, ciekawe, bo to jest prequel do tego.
To jest przed Soul Caliburem, nie?
Tak, ale to jest pełnoprawna część, nie?
Tak, tak.
Tylko po prostu nazwę miał inną, natomiast jakby i cały roster, jeśli chodzi o postaci.
Aha, Soul Blade'ik. Tam nie było jeszcze Soul Edge'a? Soul Edge chyba?
Soul Edge był w NTSC.
Soul Edge był w NTSC.
W Europie się nazywał Soul Blade.
Soul Blade. No właśnie. Tak jest. Fajne, bardzo fajne. Kurde, mam trójeczkę, moja ulubiona część.
Wiecie, z osobą, która półprofesjonalnie grała w serię, więc jeździłem na turnieje i tak dalej.
No proszę bardzo. Jakby Soul Calibur dla mnie najlepsza bijatyka, jaka w ogóle jest.
Oczywiście, 100%.
Jestem super fanem.
Nie, nie.
Nie wiem co, ja uważam, że...
Obcinamy końcówkę.
Tak.
Tylko za to takie mówienie obcinamy końcówkę.
<laughs> No zobaczymy.
Też ma filmik.
Ja tu się orientuję na razie w cenach, moi drodzy.
Ziomek miał na tym konwencie też.
Dobra, to zacznijmy może z grubego.
Z grubego C.
Soul Blade'ik wjeżdża?
Soul Blade'ik.
Ja bym
Oglądamy?
O.
Oglądamy, nie? Bo przy retro lepiej obejrzeć.
go, kurczę, zobaczył.
Płytka
Płyta, lustro.
Kurde, jest super.
delikatna, znaczy gdzieś tam jakieś tutaj widzę taką malutką, ale to no 5 minus, tak jak oceniłem, tak myślę, że jest.
Aha. Jest. Mhm.
Książeczka bez zagięć, ładna. Całość oczywiście pełen Anglik.
Stan do masturbacji.
Sam tu masturbacji.
<laughs> Do oglądania.
Nie, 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 Mortal ma stan do masturbacji.
Serio? Aż tak?
O Jezus, Trilogy.
Mortal wygląda jak wyjęty z folii.
No ale
Platynka.
Ale słuchajcie, no
platyna, no.
Platynka, nie?
No wiem.
komplety premierowe chodzą koło już w tej chwili nawet 4-5 stów, nie?
No wiem. Wiem.
Call of Duty, trójeczkę byśmy tutaj dołożyli.
Dobra.
Powiem wam, namówiliście mnie na kurczę, na zło, ale w zasadzie będę miał już całą w zasadzie kolekcję w takim razie.
Coś, San Andreas zostaje?
San Andreas już mam właśnie, nie?
Samotny? Aha. No ale w platynie.
San Andreas biedny. Ale kurde w platynie. Czujne ucho.
Aha.
<laughs> No o, i tu tak myślałem nad jeszcze Gran Turismo.
Gran Turismo.
Zobaczyć, bo to jest normalnie angielskie wydanie, nie? Wszystko.
Angielskie bardzo. No tu coś tam z płytką takie też miała delikatne ryski, ale ja najpierw sobie będę zaokrąglał, żeby łatwiej się liczyło.
Mhm. Dobrze.
Czy byśmy mieli 50 plus 60 to jest 110, plus 50 to jest 160, plus 40 to jest 200, plus 90 290, plus 140 byśmy mieli 430 zł.
Mhm.
Proponuję to zaokrąglić do równych, żeby nie było wydawania i jesteśmy dogadani.
Brzmi bardzo dobrze. Robimy to w takim razie. I jeszcze czwartego dołożymy.
Króli i czwartego. Władek Jagiełło i będzie tego pełno.
Tak jest. Elegancko. Więc moi drodzy, to jest to, co tu się udało uzyskać. Chociaż powiem szczerze, jak tak jeszcze kurczę myślę. Więc tak się kurczę zastanawiam właśnie nad tym Soul Caliburkiem jeszcze.
Cztery dyszki, jesteśmy dogadani.
Lecimy. Nawet się nie będę zastanawiał.
Ale już proszę drobne.
No mamy 4 dyszki.
Shadowmana dwój...
Jakbyśmy jeszcze wzięli burnaucika, to już był...
Kurde, z jedynki ci nie zejdę. Tutaj nie mogę, dlatego że jak wejdziesz na Allegro, najtańszy jest po 80 zł, więc 5 dych to jest naprawdę spoko.
Nie? Mhm.
A stan jest idealny.
Stan jest bardzo dobry. Dobra, okej, niech będzie. I mówi biedny streamer, ty, jak się żona dowie, ty...
Proszę cię bardzo. Złotówkę wydaję.
<laughs> Dzięki wielkie. <laughs> Kurde, chowamy, moi drodzy, całość piękną tutaj do naszego plecaczka.
To działa, to jest sprawdzone, to jest... W sklepach też to robią z jakiejś... Pozdrawiam z Twitcha.
Moi drodzy, zapraszamy, kurczę, do Huberta co tydzień w niedzielę tutaj.
Co tydzień nie, co tydzień nie.
<laughs> Co tydzień nie, dwa razy w miesiącu.
Dwa razy w miesiącu.
Dwa razy w miesiącu, dobra.
Dwa razy w miesiącu. Przeważnie co drugi.
Ale w Warszawie jeszcze też bywa, nie?
Elegancko, dobra, dzięki wielkie. A w Warszawie też jeszcze była, elegancko.
No, to też w Warszawie. No, też się dzieje.
Jest ciekawe. Tu też się dzieje właśnie, teraz patrzę.
The Prince of Persia, Sands of Time, Piaski Czasu. Killzonic. Dobra, zobaczmy jeszcze te PSX-y najbliższe, a później tam jeszcze przejdziemy, kurde. PGA Tour, moi drodzy, zobaczcie. Poznań Game Arena Tour 96. <laughs> Army Men Lock and Load, o, ciekawe.
360 na przykład.
Army Men Lock and Load 3DO, 35 zł. Niestety trochę zdezelowane, jak sami widzicie. Trochę obite, bym powiedział. Tu widzę ciekawą rzecz. Gra, na której się ostatnio nadziałem, ale trochę, powiem szczerze, dupnięte, bym powiedział trochę. I to jeszcze pudełko do...
Pudełko jest zawsze do wymiany, nie? Ale nie ma instrukcji.
No właśnie. Dobra, zobaczmy tutaj, co my tu mamy. Tam tutaj jest trochę pyknięty tych gierek, tak patrzę teraz. Star Wars Episode 1 Jedi. No niestety bez okładki. Die Dunkle Bedrohung. Niemieckie wydanie. Szkoda, że tutaj niestety, kurde, trochę dupnięte, bym powiedział. Oryginalne Diablo, moi drodzy, na PlayStation 1.
Drogi temat.
To jest drogi temat i rzadki temat. Ja właśnie gdzieś kiedyś miałem chyba demówkę jakąś, czy coś takiego, chociaż nie wiem. 600 złotego polskiego. Niestety, że tak to powiem, stan tych gierek jest trochę powątpiewający, tak teraz patrzę. Patrzcie, kurde, Kaczor Donald. To jest, moi drodzy, wydanie z 2001 roku. Kto czytał Kaczora Donalda w tamtych czasach? Wiem, że dużo osób czytało, ja nigdy nie czytałem niestety. I zobaczmy, moi drodzy, jesteśmy tutaj. Tu wlazliśmy za ladę. Killzonik, ciekawe. Miałem właśnie Killzonika kiedyś. Miałem Killzona chyba dwójkę, o ile dobrze kojarzę. Komplecik, nawet z tym. Nawet z manualem, zobaczcie, jest tutaj fajnie zrobione. Premieróweczka. Muszę tak to przesunąć, żeby nie zdezelować tutaj stanowiska. To jest padzik chyba, moi drodzy, od PS1, czyli od tego Slima, z tego co widzę. Dwa pady za stóweczkę. Ile za GameCube'a by gościu tutaj chciał. Killzonika bierzemy na pewno. Przepraszam najmocniej, GameCube'ki. W jakiej cenie są?
Jest tak, że jeden jest działający za 400 z całym okablowaniem, drugi jest działający, ale bez okablowania za 250, a jeden jest na części za 150.
Okej. Aha. Okej. Na części, okej, dobra. Wokół masz GameCube, to Wii, zapytaj cenę. Wiesz co, tylko to Wii, patrzcie na to, to Wii jest takie, kurde, to jest takie Wii po przejściach, nie?
Wody.
Takie Wii, które zrobiło Wii chyba ze schodów, nie? <laughs> Jeszcze o Nintendo 64, tu jest Nintendo 64. Przepraszam, a tutaj Nintendo 64? Szkoda, że tej klapki tutaj nie ma.
O panie, to widzę
400. Ale za 380 może iść.
4 stówki. Mhm, dobra.
wjeżdżaj w to Wii tam, panie, nie?
Właśnie, kurde. Tu już GameCube'ka. Tak, coś patrzę. <laughs> Airsofty, kurde, ale to są normalnie tego. Bardzo, kurde, porządne. Airsofciki. Ja zawsze się, kurde, czaiłem jakiegoś czasu.
Zupcie krem, zupa krem pomidorowy.
Szklanka wody do tego.
Czyli to rozcieńczamy, rozumiem, tak?
Szklanka wody, zagotować i gotowa zupa, tak?
Okej. No i super. Zupcia.
Będzie obiadek?
Będzie, moi drodzy, obiadek. Właśnie szukałem czegoś do tego, bo kupiłem tortellini. I tortellini bardzo fajnie z zupką pomidorową się, kurde, kombi.
O!
Dobra, czekajcie, a tu jeszcze kupiłem takie coś. Mio, mio.
Ciekawe.
Dobra, czat, robimy... Ale syczy na mnie, szmaciura.
No, to lekko gazowane.
Szmata gazowana. <laughs>
Teraz jak nacisnę to. Kurwa! Szmata gazowana była!
Dobra, czat. Siup. Walimy.
Tak trucizna zacznie działać po około godzinie, nie? Mafia 4 na 3 tutaj.
No, no, no. Zdecydowanie.
Plecaczek zabieramy, czaty, stream przejmujemy, także konto Nexos już zostało przejęte.
Kurde, to dlatego gościu brał to na zaplecze. <laughs> No i moi drodzy, elegancko. Powiem szczerze, jestem zadowolony z dzisiejszych, kurde, połowów. Chociaż to jeszcze nie koniec. Jeszcze będzie grand finale i zobaczymy, czy moje retro zostanie wzbogacone o kurczę, pozycję Wii. <laughs> Dredziarz sobie pogrywa. 2 złote. Dorzucamy. Pozdrawiamy pana. Wrzucamy jak bumerang.
Ale musisz dobrą cenę.
A to nie moje, to Mateusza, ale on coś zrobi.
Dobra.
Dobra, to patrz, my to zabierzemy, zostawimy 220 zł i pójdziemy.
I będzie git. I wychodzimy. Żebyście zobaczyli, co my tutaj mamy. Proszę bardzo.
Wrócili.
Wróciliśmy.
Oryginalne? To nie jest oryginalne chyba.
Dobra, panie, to teraz tak. To jest grand finale.
220.
220. I biorę jak leci. Dobra, to co?
No i dużo nie ma.
To ja dałem 220.
No 240 jest git.
Nie no, 250 było wyjściowe, tak?
Nie, 280 było.
A ile? A, 280 zacząłeś,
No.
Co?
dobra.
Po środeczku 230 na ładny uśmiech i kurczę.
Dla was zawsze. No.
Może być?
No oczywiście.
Elegancko, no to super.
Angol, ale zobacz, dorzuciłem.
Zasilaczek. No, jest dobra, dobra.
Tak jest. Nie mam baterii.
Być. Nie masz baterii. A, no to słuchaj, to 220.
Ko.
200 <laughs> tutaj i jeszcze tutaj 20
Tak jest.
Tam dwa,
i dyszka.
Dziękuję ślicznie.
Na pewno się przyda. Dobra, wiecie co? Ja to chciałem zapakować jakoś sensownie, ale widzę, że zaraz muszę tutaj, żeby niczego nie
No, chłopaków są spokojnie.
tak to się kręci.
uszkodzić czaty. To co, moi drodzy, chciałem tutaj zrobić takie mini podsumowanie. Co żeście zdobyli?
Jak chcesz to ten, jak chcesz to pokaż to towar, nie?
Patrzcie, ProNoob pozwala to, zobaczymy. Mamy Soul Calibura 1.
Co prawda pakowanie jest tym, ale to do wymiany, bo mam i tak kilka pudełek, żeby sobie ten komplecik.
Trochę. I to są...
W ładnym stanie płytka.
Czekajcie, ja tu się wypnę.
Za 30 zł, więc mega dobra cena.
Mhm. To są rzeczy ProNooba, ProNoob Skills, moi drodzy.
Fighting Force na PC-ta za 19 zł, więc w sumie jak za darmo.
Aha.
No tak naprawdę to w sumie za dyszkę i za 60, bo zjechał z ceny.
Aha.
No i Oddworld na Xboxa.
Oddworldzik to jest Stranger.
Tak.
Stranger's Wrath.
Czyli w zasadzie taki spin-off, znaczy w uniwersum generalnie giereczka.
Tak jest. Tak. Tak. FPS-ik.
Pierwsza rzecz, moi drodzy, na pewno konsola.
Co, za ile poszło?
Moi drodzy, 230 z
230, ale on i tak z 280 on zjechał. Ja myślałem, że
Aha.
280, moi drodzy.
to jest było 200, 250.
50.
Piękna konsolka z możliwością, moi drodzy, odpalania GameCube'a. To już nawet, o, tu mamy pady GameCube'ki walnięte, więc fajne. Dobra cena z 280 w zasadzie zleciliśmy do tam 230, nie?
No to 5 dyszek zjechał, więc w sumie mega, mega spokojnie. Bo ja myślałem, że to jest 250 i dlatego się dziwiłem, że on tak walczy na to 200, nie? A to 280, no to ma to sens, nie?
No, no. Dobra. Giereczki, moi drodzy, przede wszystkim pierwsza rzecz, którą ten, mamy Soul Blade'a.
3 razy Anglik.
3 razy Anglik, moi drodzy, więc super.
Kompletny.
Następnie mamy Gran Turismo, chyba najlepiej sprzedająca się gra na PlayStation, o ile dobrze wiem. Następnie mamy Call of Duty trójeczkę na PlayStation 2. Grand Theft Auto 3. Niektórzy nie lubią, ja nie jestem jakimś wielkim fanem, ale no Grand Theft Auto. Porcik z PSP, to jest Liberty City Stories. Następnie mamy legendarną, jedną, znaczy niektórzy mówią, że najlepsza część, bardzo fajne wydanie premierowe Grand Theft Auto Vice City, więc to też jest całkiem sponio. Soul Calibura dwójeczkę, czyli tam widzieliśmy u Pronuba miał jedynkę, a to jest, moi drodzy, dwójeczka.
Nie, nie, też dwójeczkę miałem.
A to też jest dwójka, a myślałem, że to jedynka.
Tak. Tak.
Dobra.
Ty masz Heihachiego, a ja mam Spawna.
Ja w tych właśnie wersjach jest to, że ta gra wyszła na GameCube'a chyba, tak?
Też, no.
Na Nintendo po prostu, PlayStation i Xbox i każda gra ma innego bohatera. My mamy Heihachiego z Tekkena, tu jest ten Spawn, z czego to było?
To jest z komiksów po prostu.
Z komiksów, no właśnie.
On jest Dark Horse'a.
A, teraz go widzę. Ładnie, dobra, tutaj mamy jeszcze, moi drodzy, oryginalnego Burnouta. Mam już w zasadzie wszystkie, mam Revenge'a, Takedowna, tego, plus jeszcze tam jest jeszcze Point of Impact, takiego też mam jeszcze. Przy okazji Revenge'a też sobie kupiłem, Burnoucik.
No czekaj, bo słońce jakoś tak odbija.
No właśnie. Przede wszystkim Killzonik za 3 dyszki, myślę, że też całkiem spoko. I Most Wantedzik te też za 3 dychy, więc całkiem okej.
Też za 3 dychy.
A ponadto, moi drodzy, najlepszy skarb upolowany.
Najważniejsze.
Moi drodzy, <laughs> zupcia upolowana, zupcia, krem pomidorowy, 3 porcje będzie jedzone, więc pycha.
<laughs> Będzie jedzone. Nice.
Zajebiście. To w takim razie tutaj był ze mną ProNoobSkillz z Twitcha. Super, super gracz poznański i Nextay.
To ja, to ja.
Również winylowy świr.
Siema.
I to byłem ja jeszcze, Nexuro. Więc a tutaj może tak o zrobię. Dobra, czat, zbieramy się. Ja jestem na internecie Pronuba, więc muszę się rozłączyć, bo oni kurde lecą, też się chcę z nimi pożegnać. Więc trzymajcie się w takim razie.
Impulsy lecą.
Pa, pa, widzimy się.
Rajda zrób jakiegoś.
A właśnie, dobra. See you, pa, pa.